Jeśli k***a kiedyś zacznie, jeśli pani nadal chce się mienić profesjonalistką, musi pani podjąć to trudne bądź co bądź wyzwanie, a nie chyłkiem spieprzać w kulisy.
Umrzeć! Zasnąć!
A teraz niech się pani powoli rozbierze!
Proszę sobie wyobrazić. Siedzimy sobie gdzieś tam w cieniu.
Jeżeli to zrobiła, to suka!
A wie pan, kto pan jest?
No kto? No.
Pan jesteś konfident.
No kto? No, no.
Patrz na dół. Tędy wieczna mgła zaciemnia obszar gnuśności zalany odmętem. To ziemia.
O, z tą mgłą to śliski temat jest. Bym uważał.
Gwałt i słabość bronią wchodu. Gwałt niech się gwałtem odciska.
Rzekła dupa do mrowiska.
Ja ich broniłem, bo ja kocham aktorów.
No to znalazł tak.
Daj
Broń
Ja ich tak
o,
rycerz,
kocham, że aż
a,
założę się z nim jeden lepiej pacanie jeden, orzę się.
słów brakuje. Naprawdę. Co pan robi?
Wychodzę. Spie...
No ale na litość boską, no niech mnie pan nas tutaj samych nie zostawia. Szanowna pani wybaczy, ale s*** za kolegą. No albo to wiemy, kto tak naprawdę tam siedzi.